Zwyrol. Co sądzicie na temat Zwyrola? Mandzio, Zony. Może Zony najpierw.
A kto to wyrol?
No, Wardęga, Wardęga.
Wardęga.
Aha, no nie wiem, ja oglądam te materiały jego, zazwyczaj jak wychodzą. No i przeważnie są to mocne produkcje, takie złomujące gdzieś tam oponentów.
Mówiąc, czy uważasz, że Wardęga zezłomował Konopskiego?
O tego już nie śledzę. Już na początku prześledziłem, ale potem już tylko się pytam widzów, się warto oglądać, oni mówią nie, nie i teraz już tak nie śledzę.
Okej.
Te dwa pierwsze filmy obejrzałem tylko. Bo teraz się będzie tak odbijała ta piłeczka, nie? Tutaj z powrotem i pewnie jeszcze z 3-4 filmy wypuszczą.
Kurwa, ciekawy jestem właśnie, czy Konopski znowu odbije piłkę, nie? Bo on powiedział, że będzie.
Tak, 100%.
Kurwa.
Jest taka sprawa. Ani Wardęga, ani Konopski nigdy nie odpuszczą. Wardęga jest starszy jakieś 12 lat od Konopa. Konop wygra tę dramę. Po prostu. Bo Wardęga umrze ze starości, zanim oni skończą to wszystko. Oni nie odpuszczą.
Okej.
Oni nie odpuszczą. Zawsze będą odpowiadać. I Konop ma 12 lat przewagi, jest młodszy od niego. No po prostu.
Z jednej strony tak, ale z drugiej strony te seanse spirytualne i spirytuistyczne od Wardęgi mogą dać mu mimo wszystko jakiś advantage.
Kurwa, powietrze z lasu, stary, jest czystsze niż powietrze z miasta.
Tak. Tutaj oczywiście jest głębsza przekmina na temat jego żywotności.
I owczane ciuchy.
Już tutaj nie chodzi o samą dramę, tylko o jego siły witalne właśnie tutaj druida. W każdym razie, jeżeli chodzi o Konopskiego, no może będzie za jakiś czas taka okazja, że chłopaki spotkają się na żywo i będą mogli o tym porozmawiać.
Ty, ale wiesz co, niesamowite jest, że on się nie wycofuje. Mimo wszystko, że nieważne ile osób mu powie, że się w czymś myli, że czymś nie ma racji, to on dalej idzie w zaparte i używa tej samej taktyki, co używa Wardęga. Bo powiedzmy sobie szczerze, oni się już nie kłócą o sprawiedliwość, oni się kłócą o łapanie siebie nawzajem za słówka i kto lepiej kogo złapie i powie, a nie mówiłem, a ty tak nie powiedziałeś, ale z ciebie hipokryta. I to tak cały czas już trwa od trzech ostatnich filmów.
No to ja ci, a teraz, ja wam coś teraz powiem.
No.
Czy widzieliście na przykład, co nagrywał na story brat Konopskiego?
Nie.
Nie widzieliście tego
Ja
Nie
Nie, nie.
fragmentu?
śledzę Brata Konopskiego, nie.
widziałem, ja widziałem.
To jest mocne, stary. Nie widzieliście tego?
Nie.
No jak Leksiu był na
Ej, słuchajcie, słuchajcie. Brat Konopskiego, to było w filmie Wardęgi w ogóle.
C.
A to wiedziałem, ale nic więcej.
Że brat Konopskiego nagrywał Leksia, który był na fejmie. To była pierwszy jego event, kurwa, od X czasu, gdzie
Bo w ogóle.
A, to...
przyjechał ten, tak? I brat nagrał Leksia i dał dopisek z Wyrol.
No, ale wiesz co, ja się tutaj zgadzam akurat, że z Wardęgą, że rzeczywiście to Konop odpowiada za swojego brata, bo go promuje. Nie wiem, ja tak jestem trochę wychowany, że jeżeli kogoś promujesz, to tak jakby dajesz to wotum zaufania, dajesz to, wiesz, że twoi widzowie mogą pociągnąć ciebie do odpowiedzialności za kogoś, bo on mówi, że jest spoko osobą, warto jest go śledzić, on odwala coś takiego, nie masz w ogóle kontroli nad tym.
No tak.